Witajcie. Wiem, że może powinienem zacząć od przedstawienia się, ale przyjdzie jeszcze na to czas. Teraz wspomnę tylko, że kilka lat temu złożyłem rezygnację z funkcji starszego. Pandemia pomogła mi w takim powolnym usunięciu się ze zboru. Na zebrania już nie chodzę od bardzo dawna i na pewno to się nie zmieni. Przez wiele miesięcy przygotowywałem się na komitet sądowniczy, myśląc, że nastąpi to szybko. <laughs> Czemu tak myślałem? No bo w zasadzie bez ogródek dyskutowałem z ludźmi, którzy byli mi bliscy, w tym także z usługującymi, z którymi się przyjaźniłem. A więc przez ten cały okres czasu układałem w swojej głowie, co powiem, kiedy starsi poproszą mnie na rozmowę. To był prawdziwy obłęd przez cały ten okres czasu, bo doprowadziłem się do strasznej depresji, frustracji i złości. No ale do komitetu nie doszło. Kiedyś może o tym powiem, a może i nie, zobaczymy. To, co będę mówił w moich podcastach, to taka zupa śmietnik, <laughs> zawierająca moje prywatne i niezbyt oczywiste spojrzenie na różne aspekty naszego życia, czy mojego życia. Tak naprawdę mam kiepską pamięć, więc postanowiłem zapisywać różne moje przemyślenia lub to, co akurat wpad- wpada mi, czy wpadło do mojej pustej głowy. A tak przez ostatnie miesiące myślałem, czy zastanawiałem się nad tym, jak to się dzieje, że tak łatwo daje mi się zmanipulować innym ludziom. Może wynika to z naszej łatwowierności, może lenistwa, może z chęci takiego załatwienia swoich problemów jedną bajką, którą powiedzieli nam kiedyś Świadkowie Jehowy, i ta bajka związana jest z taką wizją raju na ziemi. No to prawda, że w tej historii nic się nie klei, ale mijają lata i tak myślimy, że te różne nieścisłości sprawdzimy później. Tak mija, mija dwadzieścia trzydzieści lat i okazuje się, że przez taki okres czasu jesteśmy w tej sekcie. Tak sobie myślę, że po takich doświadczeniach zamiast podchodzić do wszystkiego na wiarę, warto zacząć we wszystko wątpić. To znaczy, nie mam na myśli tego, by wątpić w to, czy na przykład, nie wiem, Ziemia jest okrągła czy płaska, to czy kocham swoją żonę, czy kocham swojego męża lub też dzieci. Bardziej chodzi mi o zadawanie pytań i sprawdzanie tego, w co każą nam wierzyć inni ludzie. W tym temacie czytałem kiedyś taką ciekawą wypowiedź Bernarda Russella, który powiedział, cytuję: Chcę przedłożyć czytelnikowi do rozważenia doktrynę, która, jak się obawiam, może się wydawać niesłychanie paradoksalna i wywrotowa. Według tej doktryny jest rzeczą niepożądaną wierzyć jakiemuś twierdzeniu, gdy nie ma żadnej podstawy do przypuszczenia, że jest ona prawdziwa.
Muszę przyznać, że gdyby takie podejście stało się powszechne, zmieniłoby zupełnie nasze życie społeczne. Zdaję sobie sprawę również z czegoś o wiele ważniejszego, a mianowicie z tego, że wpłynęłoby ono na zmniejszenie się dochodów wróżbitów, bukmacherów, biskupów i innych ludzi żyjących z irracjonalnych nadziei tych, którzy nic nie uczynili, aby uzyskać szczęście na tym świecie. Koniec cytatu. Ciekawe, prawda? Zobaczcie, że przedstawiona metoda poznawania rzeczywistości sprowadza się więc do wątpienia i dociekliwego sprawdzania wszystkiego, co da się sprawdzić i tyle. Żadnej wiary w opinię, czy też w jakieś prawdy objawione. Tak myślę sobie, że moje doświadczenia z organizacją po latach nauczyły mnie takiego krytycznego myślenia. Oczywiście nie mylić z katykanckim, choć nie ukrywam, że czasem zdarza mi się być sarkastycznym. Jeśli więc ktoś mówi, że jest tak a tak, to ja mówię sprawdzam. Podaj dowody, jakie masz argumenty, czym popierasz swoje twierdzenia. Czy tylko na tym, że tak mówi ciało kierownicze, starszy zboru lub nadzorca obwodu. I tak naprawdę robię to nie tylko w kontekście religii czy naszych wierzeń, ale w każdej dziedzinie naszego życia, czy mojego życia. Bardzo mi się podoba podejście niektórych naukowców, czy to z dziedziny fizyki, czy jeszcze z innych dziedzin. Choć zobaczcie, że dochodzą oni do spektakularnych odkryć, to tak naprawdę nie twierdzą, że są najmądrzejsi na świecie i że tylko oni mają rację w danej kwestii. Niektórzy otwarcie mówią, że są zbyt głupi, żeby wierzyć, że dana teoria jest do końca zbadana i ostatecznie odkryta. Czy to jest pokora? Nie wiem, być może. Bardziej pewnie fakt, że w historii było mnóstwo przypadków, w których mylili się najwięksi geniusze, tacy jak chociażby Albert Einstein. Często, albo może nie często, ale czas, czasem jego teorie okazywały się błędne. Jaka jest więc różnica między naukowcami a, a ciałem kierowniczym? Może inne pytanie, czy ci wszyscy naukowcy byli w stanie przyznać się do błędu, jeśli przedstawiono im dowody na nieścisłości ich teorii? No, okazuje się, że tak. Ale co robi ciało kierownicze? Pomimo nietrafionych proroctw wyznaczania kolejnych dat końca świata, pomimo wielkiej kompromitacji, czy to w Australii, Norwegii czy Rosji, zauważcie, że oni dalej wmawiają swoim wiernym, że co prawda nie są nieomylni, że popełniają błędy, ale ty, świadku Jehowy, masz być im bezwzględnie posłuszny.
Ale ktoś zada pytanie, czy ciało kierownicze więc przyznaje się do błędów, podobnie jak to robią wspomniani naukowcy? Absolutnie nie. Ktoś naiwny lub poddany praniu mózgu na zebraniach Świadków Jehowy może tak właśnie twierdzić. Na czym więc powinno polegać przyznanie się do błędu? Wyobraź sobie, że na przykład czterdzieści lat temu słyszałeś, czy byłeś świadkiem rozmowy swoich przyjaciół. No i ten twój przyjaciel Stefan mówi do swojej przyszłej żony Grażyny takie oto słowa. Wiesz, Grażyna, nie jestem najprzystojniejszym chłopakiem na świecie. Nie jestem też najmądrzejszy, najbardziej pracowity czy najbogatszy, ale pokornie przyznaję, że jestem tego świadomy. Kocham cię i zrobię wszystko, żebyś była ze mną szczęśliwa. Uczciwa, prawda? Stefan więc z tego wynika, że zna swoje ograniczenia, no i też umie przyznać się do błędu. Ale co się okazuje? Że przez że czterdzieści lat temu wypowiedziane zdania nie miało dzisiaj żadnego znaczenia, bo każde niewinne spojrzenie Grażyny na innych mężczyzn, każdy komentarz o aktorze grającym w filmie „Zobacz, Stefan, jaki on jest przystojniak”, to każda taka sytuacja kończy się z jego strony awanturą. A więc jak słowa tego człowieka wypowiedziane dawno temu miałyby się do tego, że ten troskliwy Stefan na przykład każe Grażynie pracować na utrzymanie rodziny, a sam przez całe, całe małżeństwo nie przepracował ani jednego dnia. Co więcej, cały czas żądał od swojej żony, żeby zapewniała mu środki na coraz to nowsze zachcianki. A więc jak jego skromność co do własnego intelektu, jego własnej osoby miałaby się do tego, gdyby ciągle krytyko- krytykował żonę za własne zdania i nie pozwalał jej podejmować dosłownie żadnej decyzji. A każda krytyka pod jego adresem kończyłaby się groźbą wyrzucenia z domu. A więc przyznanie się do błędów z tego wynika nie polega na jednorazowej deklaracji o swojej omylności, braku natchnienia Duchem Świętym czy możliwości popełnienia błędów. Bardziej polega na przeproszeniu za błąd czy pomyłkę, a więc na takim prostym stwierdzeniu: tak, pomyliłem się. Zobaczcie, dziwne, że apostołowie, prorocy czy inni ludzie opisani w Biblii zawsze potrafili albo często potrafili przyznać się do swoich błędów. Jak widać, <laughs> no panowie z ciała kierowniczego tego nie potrafią. Na przestrzeni lat czy dziesięcioleci strzelili tyle gaf, tyle razy się skompromitowali, ale zamiast powiedzieć byliśmy w błędzie, przepraszamy, to oni wolą dbać o taką fikcyjną, o fikcyjne dobre imię organizacji.
Zauważyliście może, jak niewolnik podchodzi do przedstawiania nowych błyszczących świateł? Zazwyczaj przedstawia to w takiej formie, jakby poprzednie zrozumienie nie miało znaczenia. Dzisiaj mówią, <laughs> jak mogłeś w to wierzyć? Przecież to oczywiste, że trzeba rozumieć to tak, jak dzisiaj ci to mówimy. To, co mówiono kiedyś, jest traktowane przez nich naprawdę bardzo lekko. Pamiętam, że kilka lat temu na zgromadzeniu byłem odpowiedzialny za pewien dział służby, więc byłem mocno zabiegany. No i tak, kiedy miałem chwilę, usiadłem w czasie programu obok żony, żeby chwilę odpocząć. Akurat był to moment, w którym wyświetlano film o błędnym zrozumieniu roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. To, co zobaczyłem, zwaliło mnie z nóg. Całą winę w tym filmie zrzucono za ten rok na głosicieli. O dziwo, według ciała kierowniczego, to oni byli winni niewłaściwego oczekiwania końca tego systemu rzeczy. A więc przez manipulację chciano nam wtedy powiedzieć, że bracia na całym świecie, w każdym zborze, bez możliwości kontaktowania się ze sobą, doszli do takiego samego wniosku co do Armagedonu w roku siedemdziesiątym piątym. Dziwne, pomyślałem wtedy. Dziwne, że przed rokiem siedemdziesiątym piątym tysiące braci odkładało swoje zaplanowane operacje, sprzedawało domy, posiadłości, rezygnowali z małżeństw, dzieci, kształcenia się. Inni nawet wyjeżdżali do krajów, gdzie są większe potrzeby, a ciało kierownicze o dziwo w ogóle tego nie widziało. Nie widziało tych wszystkich działań ze strony braci. Pewnie pamiętacie przykład takiego absurdalnego zachowania pewnego małżeństwa z lat siedemdziesiątych. Opisał ją Keith Casarona w książce New Boy. A więc ten przykład w tej książce dotyczył ludzi, którzy przed rokiem siedemdziesiątym piątym sprzedali dom i podczas sprzedaży tego domu w umowie zawarli taką klauzulę, że będą go nadal wynajmować od kupującego. <laughs> Co ciekawe, mieszkali w nim do czasu, aż skończyły im się pieniądze. Rok siedemdziesiąty piąty minął, pieniądze się skończyły, rozeszły się. Pewnie część z tych pieniędzy została przez nich przekazana do skrzynki na dobrowolne datki. No i to małżeństwo świadków, no, kiedy skończyły się, skończyła się kasa, no to stali się bezdomni. A panowie z ciała kierowniczego nie tylko na tym zarobili, ale jeszcze powiedzieli tym ludziom, mi, mi również i wszystkim innym na tym kongresie, że to nasza wina, że to wina tych ludzi, którzy ubzdurali sobie, że w siedemdziesiątym piątym roku coś ważnego się wydarzy.
Twierdzili członkowie ciała kierowniczego, że ci ludzie w tamtych latach źle zinterpretowali słowa, które tak naprawdę niewolnik nie powiedział co do czasów końca. No brawo. Naprawdę brawo. Zauważcie, że ci ludzie, którzy są decyzyjni, czyli ciało kierownicze, ci ludzie na samej górze, potrafili szybko reagować i pisać listy do zborów w tak błahych sprawach jak to, że, że nie powinno się prowadzić żadnych biznesów na sali królestwa, żeby nie iść na studia, nie zajmować się na przykład bioenergoterapią. No, pisali różne listy, reagowali w różnych kwestiach. A więc z tego wynika, że niewolnik dostrzegał i dostrzega różne trendy, które pojawiają się w zborach. Ale kiedy wybuchła ta cała zbiorowa histeria o zbliżającym się Armagedonie, o dziwo nie było żadnej reakcji z ich strony. No, tak myślę sobie, że trzeba być chyba sześciolatkiem lub upośledzonym psychicznie, żeby nie dostrzec, że wiara w rok siedemdziesiąty piąty wyszła od najwyższych przedstawicieli organizacji. No, gdyby ta nauka nie wyszła od niewolnika, no to szybko by na nią zareagowano. Szybko by reagowano na to, co działo się obecnie w zborach w tamtym czasie. No, dziś oczywiście łatwiej jest rzucać winę na braci, aniżeli samemu przyznać się do błędu. Przecież ciało kierownicze co prawda nie rości sobie prawa do nieomylności i do tego, że jest natchnione Duchem Świętym, ale inną rzeczą jest twierdzić na wszelki wypadek, gdyby nowe światełko się zmieniło i nie spełniło, a inną rzeczą jest przyznać się do błędu i przeprosić. Przyznacie, że to trochę żałosne. A co z dzisiejszymi świadkami Jehowy? Tak sobie czasem myślę, że ci ludzie są jak kury. <laughs> No tak, sami do niedawna byliśmy jak kury, my podli odstępcy. Czemu jak kury? No i tu będzie rzecz ciekawa. Nie wiem, czy wiecie, że kura, mm, podobnie jak większość ptaków, prawie niczego nie widzi. To znaczy widzi głównie to, co się rusza. A jeśli coś się nie rusza, to kurze wydaje się, że tego nie ma. Ale kury znalazły jednak sprytny sposób, by poradzić sobie z dolegliwą budową swoich oczu, ponieważ znają one zasadę, że bez znaczenia jest to, czy rusza się robak, na którego chcą sobie popatrzeć, czy też względem robaka rusza się ich własna głowa. Dlatego właśnie kury, gołębie, jak i wiele innych gatunków ptaków machają głowami przy każdym kroku. No i co ciekawe, dzięki temu cały świat zaczyna się względem nich ruszać i mogą sobie na niego popatrzeć. <laughs> Naprawdę nie żartuję. To jest prawda. Czy, drodzy, dostrzegamy jakąś analogię w przykładzie z kurami?
Czy w organizacji pozwolono ci ruszyć głową na własną rękę, by dostrzec, jak rozumieć Biblię? Czy pozwolono ci samodzielnie podejmować decyzje w kwestii transplantacji krwi, kowida, wyższego wykształcenia, wyboru partnera małżeńskiego i tak dalej, i tak dalej? Czy w tych kwestiach ruszyłeś głową jak kura, by samodzielnie coś dostrzec? Co ciekawe, większość pozwala, by to organizacja cały czas poruszała przed naszymi oczami różnymi bzdurnymi wymaganiami, nakazami, zakazami czy mrugającymi światełkami. A więc nie tylko bacznie pilnują ci panowie u góry, żebyśmy nie ruszali głowami samodzielnie, żebyśmy samodzielnie nie dostrzegali tego, co jest prawdą, a co nie. Ciało kierownicze mówi nam też, że nie jesteśmy samodzielnie w stanie niczego dostrzec. Cały czas ich potrzebujemy, żeby zrozumieć Biblię, żeby rozumieć świat, żeby wiedzieć, jak się zachować w naszym codziennym życiu. Ale przecież to jest takie proste, zobaczcie. Wystarczy tylko ruszyć głową, podobnie jak kura rusza głową, żeby dostrzec coś, co nie jest ruchome. I teraz kolejna ciekawostka. Napiszcie może później w komentarzu, czy o tym wiedzieliście. <laughs> Okazuje się, że nasze oczy są zbudowane na podobnej zasadzie co oko kurze. Ale aby uniknąć potrzeby machania głową, zostały nasze oczy tak wyposażone, no, w takie specjalne mięśnie, które wprawiają je w szybkie drgania. I tylko dzięki tym drganiom naszych mięśni w oczach jesteśmy w stanie cokolwiek zobaczyć. Jeśli ktoś nie wierzy, no to zachęcam do tego, żeby sobie wstrzyknąć jakiś środek rozkurczający mięśnie i wtedy nasze oko przestanie drgać, a wszystko, co wokół, stanie się nieruchome i też niewidoczne. Wtedy z kompletnej czerni zaczną się wyłaniać tylko te rzeczy, które same się poruszają. Powiem szczerze, że mi obecnie bardzo pasuje, że nie aplikuję sobie już żadnego środka zwiotczającego moje postrzeganie świata. Środka, które dostarczyła mi cały czas organizacja. Na koniec, zanim powiem, jaki jest cel tego podcastu, to taka mała dygresja. Bardzo lubię obserwować idących ludzi przez szybę autobusu lub samochodu, kiedy stoję na światłach. Czasem idę do parku lub też na dworzec i gapię się na ludzi, którzy <laughs> przychodzą obok mnie. Próbuję wtedy przeczytać historię ich życia po ich ubiorze czy starej, pomarszczonej twarzy. Twarzy podobnej do starego Bułgara. Chyba wiecie, co mam na myśli. Jaki jest więc cel tego, cel tego podcastu? W zasadzie żaden. Nie zamierzam mieć wpływu na twój sposób myślenia czy postrzegania świata lub organizacji przez to, co tutaj mówię. Hmm. To, co robię, robię egoistycznie dla siebie, żeby zająć czymś głowę i tak naprawdę przestać myśleć, co będzie, jak zapukają do mych drzwi smutni panowie z organizacji.
Jeśli więc zostałeś tu do końca, to jesteś przypadkowym przechodniem, który słyszy mówiącego do siebie gościa. Takiego gościa, którego widzicie czasem w parku na ławce, lub też bezdomnego na dworcu P K P. Nic więcej. Spróbuję może następnym razem, jak nie zapomnę, porozmawiać o Świadkach Jehowy w kontekście hipnozy. Jak pewnie zauważyliście po tym podcaście, nie będzie to temat tak oczywisty, jak się wydaje. To na razie, cześć.